I pasowania na ucznia. Na dzisiejszą uroczystość zaprosiłyście rodziców i krewnych. Bardzo dobrze, przecież to wasze święto. Ja też zaprosiłam gościa.
Cześć, pierwszaki! W naszej szkole zwyczaj taki, że gdy ślubowania czas, dobra wróżka wita was. Chcę was dzisiaj obdarować darem przyjaźni, darem uśmiechu, darem życzliwości, darem pracowości i darem ostrożności. A teraz, pierwszaki, głowy do góry. Co dziś powiecie, niech to usłyszą te szkolne mury.
Wobec tego nie ma na co czekać. Zobaczymy, czy wiecie, jak nazywa się nasza ojczyzna i jaki jest jej znak. Kto ty jesteś? Jaki znak twój? Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju? Czym twa ziemia? Czym zdobyta? Czy ją kochasz? A w co wierzysz? Wspaniale! Potraficie pięknie recytować. Przekonamy się, czy równie dobrze pójdzie wam z odgadywaniem zadań. Czy wiecie, co to za figura geometryczna? Wróżka wam pokaże. Co to za figura jest? Głośniej, bo nikt nie słyszy. A to? I teraz głośniutko, co to za figura? Super. Poszło wam bardzo dobrze. A teraz sprawdzimy znajomość literek. Tylko głośno, bo nie wszyscy słyszą. Co to za litera? A ta? A ta?